Wiecie co? Nie zauważyłem, że ta noga się połamała w wędzarni podczas sztormu. Wędzarnię przesunąłem. Zaznaczyłem, żeby tutaj się zmieściła z dachem, to, to musi się kończyć wędzarnia. Zaraz to wezmę i umyję karcherem. Bez mikrofonów, żeby mi się nie zapieprzyły te mikrofony. Więc zaraz tutaj gdzieś tą kamerę ustawię i nagramy, jak myję karcherem, nie? To sobie wykorzystam. Tak, budzi się to życie pomału. Wschód słońca. Byłoby dobrze zdjęcia robić, a nie murować, ale dobra. Jedziemy z koksem. Ach. Szybka akcja. Ach, Boże, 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 Boże. I nie mam tej blachy. Gdzieś tu jest, tylko teraz gdzie ona tutaj jest włożona. Gdzieś z boku. Dobra. To takie pozostałości po budowie. Mieszadła do klejów, do zapraw. Ciekawe, jak to odchoruje. Ile dni nie będę w stanie łazić.
A i tak mi ta poziomica nie sięgnie do samego dołu. No zobaczmy, czy ja to mam. Tak. To mam w poziomie, więc od ściany muszę odejść odpowiedni dystans.
Kończymy to nagrywanie. Potem wam pokażę przebitkę, jak to wyszło. Do zobaczyska. Na razie skończyłem. Synowie moi sprzątają. Pokażę wam efekt. Wyszło tak. Tu jeszcze muszą mi synowie dookoła poskrobać i zmyć te płytki delikatnie. Jutro będę musiał tu bardziej wysprzątać. O, wyszło to tak. Tu mi się trochę rozjechał z linii. No ale to takie krzywe, strasznej jakości są cegły. Synu, tutaj też trzeba będzie workiem nakryć, nie?
Tak.
Czarnym. Najlepiej to nawet do worka wsypać. Całe wsunąć do worka dużego. Ja to jutro wy wykorzystam. Do zafugowania tutaj dziu dziurek co, co niektórych. To jest metrówka do zwinięcia. Wędzarnia naprawiona. Ach, jak widzieliście, ta noga pękła, więc dobrze, że przerabiam na tradycyjną. I jak się chłopaki pomagało? Konrad, lubisz, nie? Wędzić tradycyjnej. Syn zadowolony, bo lubi ogniska pilnować. Jak ma ochotę, bo jak go proszę, to nie lubi. Ale jak sam chce, to lubi. Także
Ma pies łopatę.
nie jest źle. Ale moce mi się skończyły na dzisiaj.
Nie tam, tam tu są pies, łopatę.
Co, co, gdzie jest łopata ta duża? Je, jedna jest tam, a druga jest w szopce. Ale to takie całe włożysz. Bo to chodzi, żeby wilgoci nie łapało, żeby, żeby nie wyschło za bardzo, nie? To jutro to z wodą se rozrobię i pofuguję.
I'll fix that for
Okay. No to tam połóż, gdzie stało tam z boku. Albo tutaj przy cegłach te, te, te resztę ułóż, nie? Cegieł. Dobra.
To jest jeszcze posprzątać.
No spoko, spoko.
To jest to.
To dobra, to na tyle w tej części nagrania. Jutro położymy tą budę na górę i ten. Albo dzisiaj jeszcze zobaczę, jak, z, jak złapą cegły, bo cegły muszą związać. I jak zwiążą cegły, to tą budę się położy. Odkręcę dach i ta, do czarnego. Dobra, idę usiąść. Dobra, daj to. Tutaj, chodź. Pomożesz mi tutaj przy, przytrzy, przytrzymaj to tak. Połóż to na razie z boku. Przytrzymaj to tak. O. Trzymasz? No i dobra. Teraz ja to złapię tu. Dobra. Dobra, nic tutaj, bo tylko chcąc poprawić, popsuję. Nie mam tyle desek. Właśnie tutaj drut wieśniak. Oddala. Ale tak to wyszło. Zatrę to jutro drewienkiem i będzie ładnie. Ale już mi się moc skończyła. Koniec z tą nierówną walką. Syn mi tu sprzątnie i na dzisiaj koniec. Coś z tego będzie. Coś z tego będzie.
Test, test.
Siemano. Tak to wyszło. Pokaż synu. Wędzarnia już stoi. Wejdź tutaj, pokaż. Tu będzie blacha na górę. I tak to wygląda. Teraz się przynajmniej w głowę nie uderzę, bo bywało takie ryzyko.
No. Ładnie jest. Czyściutko wszystko. Drzwiczki ładnie chodzą, więc wszystko wychodzi, że jest spoko. W poziomie. Tutaj tylko taki sam gap może jest taki sam. Także wygląda to spoko. Drzwiczki sobie tylko muszę zamówić, bo stare straciły moc przerobową. No ale to tak bywa. Zdarza się. Więc ten. Cięcie kończymy tutaj zabawę.
E, ten sam. E,
Robimy, robimy małego testa. Jak widzicie, tak to bliżej wygląda. Temperatura wzrosła o jedenaście stopni, więc zobaczymy. Na razie w środku to jest tak. O, taka blaszka jest położona jako trochę być może za duży ten zrobiłem, ale jest obliczone na czterysta litrów. Tu jest prawie czterysta litrów, więc tak z małym zapasem. Dach mogę uchylać o tak. Tyle powinno wystarczyć do osuszania. Więcej nigdy nie potrzebowałem, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Na razie wygląda to dosyć obiecująco. Została jeszcze jakaś dziwna zaprawa. Chciałem gotowca, ale myślałem, że jaka normalna cementowa, to taka jasna ta zaprawa wapienna. Jakaś taka. Będę musiał teraz karcherem umyć całe podwórko. Tutaj takie testa robimy. To się wypali i koniec na dzisiaj. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z temperaturami. Drzwiczki sobie muszę zamówić. Stare, zardzewiałe gdzieś tam z boku leżały. Ale pali się całkiem dobrze. Mamy dwadzieścia sześć stopni teraz. To jest takie, wiecie, drewno do kominków, co sprzedają. O, zobaczymy, czy ten wentylator będzie tutaj, czy się do czegoś będzie przydawał. Być może będzie opcja elektrycznie wędzić, tylko kabel będzie szedł po prostu tutaj Będzie szła grzałka o tutaj i kabel będzie szedł w dół. Po prostu drzwiczkami będzie wkładany tutaj. Tą stroną, o. I sobie będzie też elektrycznie działać. Nie powinno być problemu w razie jakiegoś nieszczęścia. To tyle. Ogólnie projekt zrobiony. Z elektryka wędzarnia stała się tradycyjna. Ładnie się tli. dwadzieścia osiem stopni wędzarni. Wygląda to spoko. Zamiast stropu jest gruba taka półcentymetrowa, tam widzicie blacha, kawałek jest. Cztery tarcze, jedna tarcza na jedną stronę poszła. Powinno być ok. Mam jeszcze po dwadzieścia prawie centymetrów z każdej strony od drewna do yy, ścianek, a to będzie tak wyglądało, o, jak jest teraz. Co synu sądzisz? Będziemy pilnowali w wędzarni? Nie, już wiesz, że ci się nie będzie chciało, nie?
No. No.
<laughs> Ta, ale, ale elektrycznie też nie będzie można robić. Coś tam pokombinuję. W końcu będę mógł posiedzieć latem w ciepłą, ładną pogodę przy wędzarni. Dobra, kończymy tę nierównowagę. Ile dymu jest z takiej wędzarni? No tyle co widzicie. Nie jest tak dużo. Cuk jest. Spoko. Drzwiczki straciły moc stare przyrobową, drugie takie zamówię. Otwór mam zrobiony do drugich drzwiczek. Dach uchylny w razie W do osuszania. Wygląda to tak. No, coś z tego będzie. Elegancja. trzydzieści osiem stopni.
Jak na taki ogień niedużo. trzydzieści siedem. Nieźle. Słuchajcie, jest taki ogień, jak na razie od pół godziny i jest pięćdziesiąt pięć stopni, więc wydaje mi się, że da radę. Nie dymi za dużo. Ogień nawet za duży jest, powinien być mniejszy. Ale się jeszcze dobrze wędzarnia nie wygrzała. Ale daje radę. No, elegancio. Ja normalnie przyzwyczajony, że jak się wędzi, to się wędzi takim ogniem. O, tak ma być. A tak mam trzydzieści dwa stopnie tutaj, więc będę musiał bardziej palić niż się nauczyłem. No ale to nic. Damy radę. Ważne, że nie jest w drugą stronę, że tylko taki ogień, a temperatura pięć milionów tysięcy stopni. Tak. Więc teraz odpoczywam. Mój syn myje podwórko. Aż jak zaczęliśmy ten kawałek po murowaniu, to już umyję całość. Wędzarnia sobie kopci pomalutku, jak widzicie. Nie ma tego dymu też jakoś bardzo, bardzo dużo. Jak wiecie, co robicie, to wcale nie jest powiedziane, że musi być jak z parowozu. Nawet całkiem zgrabna wyszła ta wędzarnia. Więc zobaczcie jeszcze raz. Więc tylko muszę albo naprawić stare drzwiczki, zrobić taką sztukaterię, że dorobić zawias, bo się zardzewiał i ułamał. Ach. Albo kupić nowe. Albo zrobię sobie jakieś inne. Ach. Trochę tam gdzie drzwiczki to mi pękate wyszła ta wędzarnia. I tak mi się... Ale tak to jest jak coś cegła rozbiórkowa i gdzieś mi się przekrzywiła po prostu. Przyłożyłem z góry poziomnicę i uciekła mi z wymiaru. Spoko jest. Dobra, to tyle. Macie cały skrót. Padam na pysk, ledwo chodzę. Wczorajsze murowanie dało mi w dupę. Dzisiaj poprawiłem, także jutro pewnie spędzę czas w ogrodzie, odpoczywając. Trzymajcie się.